Niestety choroby serca pozostają jedną z głównych przyczyn śmierci ludzi na całym świecie. Jednak wielu z nas nie zdaje sobie sprawy, że to nasza dieta może odgrywać kluczową rolę w zdrowiu serca. Istnieją pokarmy, które mogą naturalnie rozrzedzać krew, a tym samym zmniejszać ryzyko zawału serca. Jestem pewien, że zdecydowanie powinieneś się o nich dowiedzieć. Dzisiaj opowiem Ci o 12 produktach, które powinieneś dodać do swojej diety, aby żyć długo i szczęśliwie, bez chorób i problemów. Zaczynajmy więc. Numer 1 na mojej liście to łosoś i inne rodzaje tłustych ryb. Badania wciąż potwierdzają korzyści kwasów tłuszczowych omega-3 dla zdrowia serca, a włączenie tłustych ryb do diety jest uważane za kluczową strategię utrzymania zdrowia serca. Jednak zawsze ważne jest, aby omówić zmiany w diecie z lekarzem, zwłaszcza jeśli masz jakiekolwiek schorzenia lub przyjmujesz leki. Niemniej jednak, przy braku jakichkolwiek przeciwwskazań, ważnym i niezbędnym pokarmem w zapobieganiu zakrzepicy jest spożywanie tłustych ryb. Faktem jest, że łosoś i inne tłuste ryby, takie jak tuńczyk, sardynki i makrela, są źródłem wysokiej jakości białka, witamin i minerałów, ale ich szczególna wartość dla zdrowia serca polega na wysokiej zawartości kwasów tłuszczowych omega-3. Kwasy tłuszczowe omega-3 odgrywają kluczową rolę w procesach związanych ze zdrowiem serca. O tym, w jaki sposób pomagają one rozrzedzać krew i zapobiegać zawałom serca, opowiem za chwilę. Kwasy tłuszczowe omega-3 mają właściwości przeciwzapalne, które mogą pomóc zmniejszyć stan zapalny w ścianach tętnic. Stan zapalny może sprzyjać powstawaniu zakrzepów krwi i zaburzać krążenie krwi. Dlatego też zmniejszając stan zapalny, kwasy tłuszczowe omega-3 mogą pomóc zmniejszyć ryzyko chorób serca. Kwasy tłuszczowe omega-3 mogą zmniejszać aktywność płytek krwi, które są odpowiedzialne za krzepnięcie krwi. Wysoki poziom aktywnych płytek krwi może prowadzić do tworzenia się skrzepów, które mogą blokować tętnice i powodować zawał serca lub udar mózgu. Zmniejszenie aktywności płytek krwi pomaga rozrzedzić krew i zapobiec tworzeniu się skrzepów. Kwasy tłuszczowe omega-3 mogą wpływać na poziom lipidów we krwi, pomagając obniżyć poziom cholesterolu całkowitego i trójglicerydów. Wysoki poziom cholesterolu może prowadzić do tworzenia się złogów tłuszczowych w tętnicach, co zwiększa ryzyko chorób serca. Niektóre badania pokazują, że kwasy tłuszczowe omega-3 mogą pomóc rozluźnić naczynia krwionośne, co sprzyja lepszemu przepływowi krwi i zmniejsza nacisk na ściany tętnic. Produktem numer 2 jest oliwa z oliwek. Oliwa z oliwek od dawna uznawana jest za kluczowy element diety śródziemnomorskiej, która wiąże się z wieloma korzyściami dla zdrowia serca i długowieczności. Oto, w jaki sposób spożywanie oliwy z oliwek pomaga zmniejszyć lepkość krwi i obniżyć poziom cholesterolu.
Oliwa z oliwek zawiera znaczne ilości jednonienasyconych kwasów tłuszczowych, zwłaszcza kwasu oleinowego. Tłuszcze te pomagają obniżyć poziom złego cholesterolu we krwi, co zmniejsza ryzyko tworzenia się płytki cholesterolowej w tętnicach i poprawia ich elastyczność. Oliwa z oliwek jest bogata w związki fenolowe, które mają silne właściwości przeciwutleniające. Te przeciwutleniacze pomagają zapobiegać utlenianiu cholesterolu LDL, co może zapobiegać tworzeniu się płytki nazębnej w tętnicach i zmniejszać ryzyko chorób serca. Niektóre składniki oliwy z oliwek mają właściwości przeciwzapalne. Zapalenie odgrywa kluczową rolę w rozwoju chorób serca, a spożywanie oliwy z oliwek może pomóc zmniejszyć stan zapalny w organizmie. Kilka badań wykazało, że spożywanie oliwy z oliwek może pomóc rozrzedzić krew. Dzieje się tak, ponieważ oliwa z oliwek zawiera witaminę K, która odgrywa rolę w regulacji krzepliwości krwi. Umiarkowane spożycie oliwy z oliwek może pomóc obniżyć poziom czynników krzepnięcia krwi, co zmniejsza ryzyko zakrzepów i udarów. Niektóre badania pokazują również, że spożywanie oliwy z oliwek może zwiększyć poziom dobrego cholesterolu we krwi, co może również pomóc obniżyć ogólny poziom cholesterolu i zmniejszyć ryzyko chorób serca. Produkt numer 3 to czosnek. Czosnek jest znany z wielu korzyści zdrowotnych, w tym zdolności do rozrzedzania krwi i rozluźniania naczyń krwionośnych. Aktywne składniki czosnku, takie jak alicyna i związki zawierające siarkę, mają zdolność obniżania poziomu cholesterolu we krwi. Wysoki poziom cholesterolu może prowadzić do tworzenia się złogów tłuszczowych w tętnicach, co zwiększa ryzyko chorób serca. Czosnek pomaga obniżyć poziom złego cholesterolu i zwiększyć poziom dobrego cholesterolu, co poprawia krążenie i zmniejsza ryzyko zawału serca i udaru mózgu. Czosnek ma również właściwości przeciwzakrzepowe, co oznacza, że może pomóc rozrzedzić krew i zapobiec tworzeniu się skrzepów. Może zmniejszać aktywność płytek krwi, komórek krwi odpowiedzialnych za krzepnięcie krwi, co zmniejsza ryzyko zakrzepów krwi i poprawia krążenie. Czosnek zawiera związki, które pomagają rozluźnić naczynia krwionośne. Na przykład alicyna może pomóc zmniejszyć napięcie naczyniowe, co prowadzi do rozszerzenia tętnic i poprawy przepływu krwi. Może to pomóc obniżyć ciśnienie krwi i zmniejszyć obciążenie serca. Czosnek jest bogaty w przeciwutleniacze, takie jak kwetiapina i selen, które chronią komórki przed uszkodzeniem przez wolne rodniki. Pomaga to w poprawie zdrowia naczyń krwionośnych i zapobiega chorobom układu krążenia. Spożywanie czosnku w żywności lub w suplementach diety może być korzystne dla utrzymania zdrowia serca i naczyń krwionośnych. Zawsze jednak zaleca się skonsultowanie się z lekarzem przed rozpoczęciem przyjmowania czosnku w celu leczenia lub zapobiegania chorobom układu krążenia.
zwłaszcza jeśli masz jakiekolwiek problemy medyczne lub przyjmujesz leki. Produktem numer 4 na mojej liście jest awokado. Owoc ten znany jest z łagodnego, kremowego smaku i wysokiej zawartości zdrowych tłuszczów. Awokado jest bogate w tłuszcze jednonienasycone, zwłaszcza kwas oleinowy. Tłuszcze te pomagają obniżyć poziom złego cholesterolu we krwi, jednocześnie zwiększając poziom dobrego cholesterolu. Jest to ważne, ponieważ poziom cholesterolu wpływa na lepkość krwi, a im niższy poziom złego cholesterolu, tym mniejsze prawdopodobieństwo tworzenia się skrzepów krwi. Awokado zawiera fitosterole, składniki roślinne, które pomagają obniżyć poziom cholesterolu we krwi. Fitosterole są podobne do cholesterolu i konkurują z nim o miejsce w układzie pokarmowym, blokując jego wchłanianie do krwiobiegu. Pomaga to obniżyć poziom cholesterolu całkowitego, co pomaga zmniejszyć lepkość krwi. Awokado zawiera witaminę E, która jest silnym przeciwutleniaczem. Witamina E pomaga zapobiegać utlenianiu cholesterolu we krwi, co może prowadzić do tworzenia się płytki nazębnej w tętnicach. Ponieważ tworzenie się płytki nazębnej może zwiększać lepkość krwi i zwiększać ryzyko zakrzepicy, ochrona przed utlenianiem cholesterolu może pomóc zmniejszyć to ryzyko. Awokado jest bogate w potas, który pomaga regulować poziom płynów w organizmie. Prawidłowa równowaga płynów we krwi jest ważna dla utrzymania prawidłowej lepkości krwi. Potas pomaga również rozluźnić naczynia krwionośne, co może poprawić przepływ krwi i zmniejszyć nacisk na ściany tętnic. Wszystkie te czynniki sprawiają, że awokado jest doskonałym wyborem dla utrzymania zdrowia układu sercowo-naczyniowego i zmniejszenia ryzyka zakrzepów krwi. Włączenie awokado do diety może być korzystne dla osób dążących do utrzymania prawidłowego poziomu cholesterolu i rozrzedzenia krwi. Produkt numer 5 to grapefruit. Ten owoc cytrusowy znany jest z wysokiej zawartości witaminy C i innych składników odżywczych. Ponadto grapefruit jest bogaty w witaminę C, która jest silnym przeciwutleniaczem, a przeciwutleniacze pomagają zapobiegać utlenianiu cholesterolu we krwi, co może prowadzić do tworzenia się płytki nazębnej w tętnicach. Zapobieganie tworzeniu się płytki nazębnej pomaga zmniejszyć ryzyko powstawania zakrzepów krwi i poprawić krążenie. Grapefruit zawiera pektynę, rozpuszczalny błonnik, który wiąże się z cholesterolem i pomaga usunąć go z organizmu przez jelita. Pektyna pomaga obniżyć poziom złego cholesterolu we krwi, co zmniejsza ryzyko powstawania płytki nazębnej i zakrzepów krwi. Grapefruit zawiera flawonoidy, które mają właściwości przeciwutleniające i pomagają rozrzedzić krew. Niektóre badania wykazały, że flawonoidy mogą poprawiać krążenie krwi i obniżać poziom płytek krwi we krwi, co zmniejsza ryzyko powstawania zakrzepów. Grapefruit zawiera również limoninę, związek fitochemiczny, który może pomóc obniżyć poziom cholesterolu we krwi.
Limonina pomaga zwiększyć aktywność enzymów biorących udział w metabolizmie cholesterolu, co może prowadzić do obniżenia poziomu cholesterolu we krwi. Grapefruit ma niską zawartość kalorii i tłuszczu, co czyni go doskonałym wyborem dla utrzymania zdrowej wagi i zdrowia układu sercowo-naczyniowego. Dlatego też spożywanie grapefruita w postaci świeżej lub w formie soku może być korzystne dla rozrzedzenia krwi i obniżenia poziomu cholesterolu. Jednak zawsze najlepiej jest skonsultować się z lekarzem przed wprowadzeniem jakichkolwiek znaczących zmian w diecie, zwłaszcza jeśli masz jakiekolwiek problemy medyczne lub przyjmujesz leki. Produkt numer 6. Orzechy. Orzechy włoskie, migdały, orzechy laskowe zawierają wielonienasycone tłuszcze, w tym kwasy tłuszczowe omega-3 i omega-6. Tłuszcze te pomagają obniżyć poziom złego cholesterolu we krwi, który jest głównym czynnikiem ryzyka chorób sercowo-naczyniowych. Kwasy tłuszczowe omega-3 pomagają również zmniejszyć stan zapalny w organizmie i poprawiają krążenie krwi. Orzechy zawierają również rozpuszczalny błonnik, taki jak pektyny. Włókna te wiążą się z cholesterolem w jelitach i pomagają usunąć go z organizmu przez jelita, co pomaga obniżyć poziom cholesterolu we krwi. Orzechy zawierają fitosterole, sterole roślinne, które blokują wchłanianie cholesterolu w jelitach. Fitosterole konkurują z cholesterolem o miejsce w układzie pokarmowym i pomagają obniżyć jego poziom we krwi. Orzechy są bogate w przeciwutleniacze, takie jak witamina E, kwercetyna i polifenole. Przeciwutleniacze chronią komórki przed uszkodzeniem przez wolne rodniki, co może pomóc w zapobieganiu utlenianiu się cholesterolu we krwi i tworzeniu się płytki nazębnej w tętnicach. Orzechy zawierają magnez, który odgrywa ważną rolę w regulacji tętna i ciśnienia krwi. Magnez pomaga rozluźnić naczynia krwionośne i poprawić krążenie krwi, co z kolei pomaga zmniejszyć lepkość krwi i ryzyko zakrzepów. Spożywanie orzechów w umiarkowanych ilościach w ramach zbilansowanej diety może być korzystne dla zdrowia serca i naczyń krwionośnych. Należy jednak pamiętać, że orzechy są wysokokaloryczne, dlatego ważne jest, aby spożywać je z umiarem, aby nie przekroczyć zalecanego dziennego spożycia kalorii. Produkt numer 7. Czerwone wino. Czerwone wino jest często kojarzone z korzyściami dla układu sercowo-naczyniowego, a wynika to z kilku czynników, w tym jego zdolności do promowania rozrzedzania krwi. Oto jak to robi. Czerwone wino jest bogate w resweratrol, który jest rodzajem przeciwutleniacza polifenolowego.
Resweratrol ma wiele korzystnych skutków dla zdrowia serca, w tym zdolność do zmniejszania lepkości krwi. Aktywuje on produkcję tlenku azotu w organizmie, co z kolei pomaga rozluźnić naczynia krwionośne i zmniejszyć lepkość krwi. Jest to ważne, ponieważ cieńsza krew może lepiej krążyć w naczyniach krwionośnych, zmniejszając ryzyko zakrzepów i zatorów krwi. Niektóre badania sugerują, że czerwone wino może działać jako słaby antykoagulant, czyli substancja, która pomaga zapobiegać krzepnięciu krwi. Może zmniejszać aktywność płytek krwi, komórek krwi, które biorą udział w krzepnięciu krwi. Pomaga również rozrzedzić krew i zmniejszyć ryzyko powstawania zakrzepów. Spożywanie czerwonego wina w umiarkowanych ilościach może pomóc zwiększyć poziom dobrego cholesterolu i obniżyć poziom złego cholesterolu. Może również pomóc zmniejszyć lepkość krwi i obniżyć ryzyko tworzenia się płytki nazębnej w tętnicach. Ważne jest, aby pamiętać, że te pozytywne efekty czerwonego wina są związane z piciem go z umiarem. Spożywanie alkoholu w dużych dawkach może mieć odwrotne skutki i zwiększać ryzyko chorób układu krążenia. Zaleca się umiarkowane spożycie czerwonego wina, zazwyczaj nie więcej niż jeden standardowy kieliszek dziennie dla kobiet i nie więcej niż dwa dla mężczyzn. Ważne jest również, aby wziąć pod uwagę swój indywidualny organizm i skonsultować się z lekarzem przed wprowadzeniem znaczących zmian w diecie lub stylu życia. Produkt numer 8 to granat. Owoc ten znany jest z wysokiej zawartości przeciwutleniaczy, witamin i minerałów. Oto jak granat pomaga rozrzedzić krew i rozluźnić naczynia krwionośne. Granat zawiera wiele przeciwutleniaczy, w tym polifenole, takie jak kwas elagowy i antocyjany. Te przeciwutleniacze pomagają chronić komórki organizmu przed uszkodzeniami powodowanymi przez wolne rodniki, które mogą przyczyniać się do stanów zapalnych w naczyniach krwionośnych i uszkodzeń ścian tętnic. Niektóre badania pokazują, że przeciwutleniacze znajdujące się w granacie mogą pomóc rozluźnić naczynia krwionośne. Dzieje się tak poprzez poprawę syntezy tlenku azotu, który pomaga rozszerzyć naczynia krwionośne i poprawia przepływ krwi. Rozluźnienie naczyń krwionośnych pomaga zmniejszyć nacisk na ściany tętnic i poprawić przepływ krwi. Przeciwutleniacze granatu pomagają również zmniejszyć stan zapalny w organizmie. Stan zapalny może powodować uszkodzenie ścian tętnic i tworzenie się płytki nazębnej, co zwiększa ryzyko powstawania zakrzepów krwi.
Zmniejszenie stanu zapalnego może pomóc zmniejszyć to ryzyko i poprawić zdrowie naczyń krwionośnych. Granat może również pomóc rozrzedzić krew ze względu na zawartość pewnych substancji, które mogą pomóc zmniejszyć krzepliwość krwi. Na przykład granat zawiera kwas elagowy, który może pomóc zmniejszyć aktywność płytek krwi, komórek krwi odpowiedzialnych za krzepnięcie krwi. Spożywanie granatu w postaci soku, całych owoców lub jako suplementu może być korzystne dla utrzymania zdrowia serca i naczyń krwionośnych. Jednak zawsze ważne jest, aby wziąć pod uwagę swój indywidualny organizm i skonsultować się z lekarzem przed wprowadzeniem znaczących zmian w diecie lub stylu życia. Produkt numer 9 to otręby kukurydziane, czyli zewnętrzna warstwa grysu kukurydzianego, która pozostaje po przetworzeniu ziarna. Są one bogate w rozpuszczalny i nierozpuszczalny błonnik, witaminy, minerały i inne składniki odżywcze. Otręby kukurydziane zawierają znaczną ilość rozpuszczalnego błonnika, który pomaga obniżyć poziom cholesterolu we krwi poprzez wiązanie cholesterolu i kwasów tłuszczowych w jelitach i zapobieganie ich wchłanianiu do krwiobiegu. Ponieważ wysoki poziom cholesterolu może prowadzić do tworzenia się płytki nazębnej w tętnicach i zwiększać ryzyko zakrzepów krwi. Obniżenie poziomu cholesterolu pomaga rozrzedzić krew i zmniejszyć ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. Otręby kukurydziane są dobrym źródłem magnezu, który odgrywa ważną rolę w regulacji rytmu serca i napięcia naczyniowego. Magnez pomaga rozluźnić naczynia krwionośne, co może poprawić krążenie i przyczynić się do rozrzedzenia krwi. Niektóre badania sugerują, że witamina K może odgrywać rolę w regulacji krzepliwości krwi. Chociaż dokładny mechanizm działania witaminy K na rozrzedzenie krwi wymaga dalszych badań, niektóre dowody sugerują jej pozytywny wpływ na układ sercowo-naczyniowy. Otręby kukurydziane zawierają przeciwutleniacze takie jak witamina E i selen, które pomagają chronić komórki przed uszkodzeniem przez wolne rodniki. Może to pomóc w zapobieganiu utlenianiu cholesterolu we krwi i tworzeniu się płytki nazębnej w tętnicach. Spożywanie otrębów kukurydzianych w diecie może być korzystne dla utrzymania zdrowia układu sercowo-naczyniowego i zmniejszenia ryzyka zakrzepów krwi. Jednak zawsze ważne jest, aby wziąć pod uwagę swój indywidualny organizm i skonsultować się z lekarzem przed wprowadzeniem znaczących zmian w diecie lub stylu życia. Produkt numer 10. Rośliny strączkowe. Fasola i inne rośliny strączkowe, takie jak ciecierzyca, soczewica i groch, są ważną częścią zdrowej diety i mogą pomóc obniżyć poziom cholesterolu i poprawić zdrowie serca z kilku powodów.
Fasola i rośliny strączkowe są bogate w rozpuszczalny błonnik, taki jak pektyny i beta-glukany. Włókna te wiążą się z cholesterolem w jelitach i pomagają usunąć go z organizmu przez jelita, co pomaga obniżyć poziom złego cholesterolu we krwi. Rośliny strączkowe mają niski indeks glikemiczny, co oznacza, że nie powodują skoków poziomu cukru we krwi po ich spożyciu. Stabilny poziom cukru we krwi może pomóc zmniejszyć ryzyko chorób układu krążenia. Pokarmy te zawierają znaczną ilość białek roślinnych, które są wspaniałą alternatywą dla białek zwierzęcych, które są bogate w tłuszcze nasycone. Zastąpienie białek zwierzęcych białkami roślinnymi może pomóc obniżyć poziom złego cholesterolu we krwi i poprawić ogólny stan zdrowia serca. Rośliny strączkowe są bogate w przeciwutleniacze i fitoskładniki, takie jak polifenole, flawonoidy i karotenoidy, które pomagają chronić komórki przed uszkodzeniem przez wolne rodniki i stanami zapalnymi, które mogą być związane z chorobami układu krążenia. Niektóre badania pokazują, że regularne spożywanie roślin strączkowych może pomóc obniżyć ciśnienie krwi ze względu na zawartość potasu, magnezu i innych minerałów, które pomagają rozluźnić naczynia krwionośne. Włączenie fasoli i innych roślin strączkowych do diety może być korzystne dla utrzymania zdrowego serca i zmniejszenia ryzyka chorób układu krążenia. Ważne jest jednak, aby wziąć pod uwagę swój indywidualny organizm i skonsultować się z lekarzem przed wprowadzeniem znaczących zmian w diecie. Produkt numer 11 to ciemna czekolada. Jest to nie tylko pyszny deser, ale także produkt, który może mieć pozytywny wpływ na zdrowie układu sercowo-naczyniowego. Ciemna czekolada jest bogata we flawonoidy, zwłaszcza flawanole. Związki te mają właściwości przeciwutleniające i pomagają rozszerzać naczynia krwionośne. Flawonoidy pomagają zwiększyć produkcję tlenku azotu w organizmie, co z kolei rozszerza tętnice i poprawia przepływ krwi. Pomaga to zmniejszyć opór przepływu krwi i obniżyć ciśnienie krwi. Flawonoidy znajdujące się w ciemnej czekoladzie pomagają poprawić wrażliwość tętnic na tlenek azotu. Efekt ten pozwala tętnicom rozluźnić się i rozszerzyć bardziej efektywnie, gdy jest to potrzebne, co pomaga obniżyć ciśnienie krwi. Ciemna czekolada zawiera wysokie stężenie przeciwutleniaczy, takich jak polifenole i katechiny. Związki te pomagają chronić komórki przed szkodliwym działaniem wolnych rodników, które mogą powodować stany zapalne w naczyniach krwionośnych i uszkadzać ich ściany. Potencjalne zmniejszenie stanu zapalnego może również pomóc poprawić przepływ krwi. Niektóre badania pokazują, że spożywanie ciemnej czekolady może poprawić profil lipidowy krwi, w tym obniżyć poziom złego cholesterolu i podnieść poziom dobrego cholesterolu. Może to również pomóc w poprawie zdrowia serca i naczyń krwionośnych.
Niektóre badania sugerują, że flawonoidy znajdujące się w ciemnej czekoladzie mogą poprawiać przepływ krwi do mózgu i poprawiać funkcje poznawcze. Chociaż ciemna czekolada może mieć pozytywny wpływ na zdrowie serca i naczyń krwionośnych, ważne jest, aby spożywać ją z umiarem, aby uniknąć nadmiernego spożycia kalorii i cukru. Zaleca się wybieranie czekolady o wysokiej zawartości kakao i spożywanie jej w ramach zbilansowanej diety. Produktem numer 12 jest zielona herbata. Produkt ten znany jest z wielu korzyści zdrowotnych, w tym zdolności do obniżania poziomu cholesterolu i rozrzedzania krwi, co z kolei zmniejsza ryzyko zakrzepów krwi. Zielona herbata zawiera wysoki poziom przeciwutleniaczy polifenolowych. Przeciwutleniacze te pomagają chronić lipidy przed utlenianiem, zapobiegając tworzeniu się płytki nazębnej w tętnicach i obniżając poziom złego cholesterolu we krwi. Niektóre badania sugerują, że picie zielonej herbaty może pomóc obniżyć poziom cholesterolu we krwi poprzez zmniejszenie jego wchłaniania w jelitach. Składniki zielonej herbaty, takie jak katechiny, wiążą się z cholesterolem i pomagają usunąć go z organizmu przez jelita, co pomaga obniżyć poziom cholesterolu we krwi. Zielona herbata zawiera substancje takie jak katechiny i flawonoidy, które pomagają rozrzedzić krew i zapobiegają powstawaniu zakrzepów. Poprawiają one aktywność śródbłonka, komórek wyściełających wnętrze naczyń krwionośnych, co pomaga poprawić ich funkcjonowanie i zapobiega sklejaniu się płytek krwi, co może prowadzić do zakrzepów krwi. Regularne spożywanie zielonej herbaty wiąże się z poprawą funkcji naczyń krwionośnych i ogólnie zmniejszonym ryzykiem chorób sercowo-naczyniowych. Zielona herbata pomaga zmniejszyć stan zapalny w organizmie i wspiera zdrowie śródbłonka, co ma wpływ na poprawę przepływu krwi i zmniejszenie ryzyka tworzenia się skrzepów krwi. Zielona herbata zawiera naturalne antykoagulanty, takie jak katechiny, które mogą pomóc w zapobieganiu krzepnięciu krwi i powstawaniu zakrzepów. Regularne spożywanie zielonej herbaty w ramach zbilansowanej diety i zdrowego stylu życia może pomóc obniżyć poziom cholesterolu, rozrzedzić krew i zmniejszyć ryzyko zakrzepów krwi, co jest ważne dla utrzymania zdrowia serca i naczyń krwionośnych. Zawsze jednak najlepiej jest skonsultować się z lekarzem przed wprowadzeniem jakichkolwiek znaczących zmian w diecie, zwłaszcza jeśli masz jakiekolwiek problemy medyczne lub przyjmujesz leki. Podsumowując, regularne włączanie powyższych produktów do diety może odegrać kluczową rolę w utrzymaniu zdrowego serca i naczyń krwionośnych, zmniejszając ryzyko chorób układu krążenia i poprawiając ogólny stan zdrowia. Jednak zawsze ważne jest, aby wziąć pod uwagę swój indywidualny organizm i skonsultować się z lekarzem przed wprowadzeniem znaczących zmian w diecie lub stylu życia. Dbaj o siebie i bądź zdrowy.